Cześć widzowie, na dzisiejszym odcinku jest zima, a ja mam okropne łapska i dlatego trochę źle będę dziś nagrywał. Jeśli ze Słowacji pojechaliście do Polski, to się tu macie zatrzymać, tu oni mają zarabiać. I no, ja akurat rzucałem śniegiem. Auto trafiłem raz. Właśnie jedzie tir. Nie wiem, po co wy mnie chcecie oglądać. Ja byle co sobie wymyślam. Au! No, jak mnie zabolało. To tak. Zróbmy. Sam nie wiem, co to będzie. Ja może tak tira walnę. Poczekajcie. Bo jestem jak Bad Rhythms, Burde Burde Rape. Pamiętacie ten odcinek? Bad Rhythms. Z źli randomi. Bad Rhythms, World Play. Uff, to jest ta restauracja. Czasami to ja tam na kamerę patrzę. To jest moja ciocia, to moja mama. Więc tak. Dalej mamy. Zaraz tam jest chudka. Nie jest tak, jak teraz sobie myślicie, tam pięknie. Tam jest jeszcze gorzej, niż mogło się wydawać. Nikt tam nie wchodzi od parunaście lat. Skąd to słyszałem? Ja te 15, paręnaście lat to się sam dowiedziałem. Nie wiem, co tu mam zrobić. Może zrobię to. Nie, no nie będę tego robił, okropny jest. Przecież tu była walka. Wiecie co, widzowie? Trochę czuję się tak dziwnie, jak zima. Dawno śniegu nie widziałem już przez parę lat, bo w Austrii nie było śniegu przez paręnaście zim. Co to? Czy to pająk na mojej kamerze? Żartowałem. Czuję się trochę dziwnie. Nie ma takiej zabawy jak kiedyś. I cześć. Wiecie co, widzowie? Dawno już nic nie dałem. Zapomniałem totalnie o moim kanale i o tym, że w ogóle mnie ktoś subskrybuje.
Nie wiem, jak to powiedzieć. Tak trochę trudno mi tak żyć. Choć próbowałem jakoś się z śniegiem przyjaźnić. Jak jechałem przez Słowację i widziałem śnieg, myślałem, że będzie zabawa jak w dzieciństwie, ale akurat to nie była taka zabawa jak w dzieciństwie. Więc ja mam trochę problemy. Nie no, nie mam problemów. Po prostu śnieg już mnie tak nie bawi. Myślałem, że będzie tak jak za dawnych czasów. Ale nic. No. Wiecie co? Pa, widzowie. No kurde, te okrutne. Przepraszam was, widzowie. Pa, widzowie.